Darz bór, witam Was z ambony. Szybka rolka, bo jest tyle pytań odnośnie, moi drodzy, jest tyle pytań odnośnie okien termowizyjnych, że muszę to nagrać i Wam pokazać. Mało tego, mam kamerę ze sobą i nagrywaliśmy cały odcinek. Więc teraz ustawiam telefon i mam ze sobą Falcona FQ50 2.0 i zaraz Wam pokażę, zmontuję to, skleję i pokażę Wam, że rzeczywiście mega dobrze widać. A tam jest nasz Stasiu i Stasia będziemy nagrywać, także już Wam pokazuję. Także odpalamy Falcona, stoi tam Staszek i włączamy nagrywanie. Okno, jak widzicie, jest otwarte i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jest Stasiu, coś sobie ogląda, jakąś trawkę. Uwaga, zamykamy okno. Tada. Otwieramy okno. Tada. Zamykamy okno. Tada. Zmieniamy kolor na zamkniętym oknie. Stasiu jest czerwony. Teraz jest biało-czerwony, czerwony, zielony, biały i czarny. Tada. Otwieramy okno. Zamykamy okno. Otwieramy okno. Zamykamy okno. Działa, działa. Także kto nie wierzył, niedowiarki, sami musicie się przekonać. Idę montować odcinek. Widzimy się na YouTubie. Darz bór.